Cristiano Ronaldo, pierwsza okazja, Cristiano Ronaldo z daleka, ależ bramka niesamowita! No, no jest Cristiano natchniony.
Djaló uderza, ależ kapitalnie trafia teraz Alvaro Djaló i przywraca jeszcze do tlenu Bragę.
Almiron now, determined to shoot! And no wonder!
Który pokazuje na boisku. A już odpowiedź Królewskich błyskawiczna, tak jak wczoraj w meczu Barcelony z Porto.
Diogo Jota, Jota szukał tego nie ma, ależ kapitalny gol! Ależ fantastycznie zrobił to Luis Diaz! 28 minuta.
Ale ta piłka bardzo szybko wraca i Silas! Piękny gol, piękny gol na 2-0.
Jaka lekkość, jaka klasa w tym uderzeniu.
Sprawdzany Luis Alberto! Gol, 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 bramkarza! Ivan Provedel! Bramka!
Reprezentacje, różne inne rozgrywki, a teraz piękne to uderzenie Fofany i jest.
Ależ potężne uderzenie Fofany.
Aleksander Arnold! Ależ przymierzył prawy obrońca Liverpoolu!
Samardzic oddaje piłkę, dobrze to wygląda. Lazar
Samardzic! Gol! Wjechał do bramki! No pokazuje ten wielki potencjał. Spała defensywa Napoli, a czarował teraz. Ruszył slalomem. O to był Alberto.
Antonio Candreva! To jest dzisiaj Candreva Show! Drugie trafienie Antonio Candrevy!
Loose, driven in, oh wow! Brajan Gruda with a stunning goal!
Doliczony czas. Saul Coco! 1-0 dla Las Palmas. Cudowny gol z rzutu wolnego.
W polu karnym strzał z dystansu, fantastyczna bramka! 2-2!
Ależ to było uderzenie!
Nieprawdopodobne, co tu się teraz wydarzyło.
Ale teraz już Bruno Fernandes, Fernandes, ależ kapitalnie przymierzył kapitan Manchester United, ale spokojnie.